Mądra i ładna, a do tego jeszcze całkiem nieprzekwitająca i nowoczesna. Mam prawo jazdy i używam kremu do depilacji okolic bikini. Proszę, niech pan siada. Y, Dwa razy dziennie y, chodzę do kosmetyczki, która ma przegródki na pilniczki i kieszonki na waciki.
Ja natomiast... Dobry wieczór. Kupuję te waciki w rozmiarach X X L Deluxe Comfort Carbon Shore Pro H czterdzieści plus z karbowanym brzeszkiem, gdyż odnoszę sukcesy zawodowe na polu produkcji wyrobów mięsopodobnych o parametrach fallicznych, dzięki czemu codziennie wracam do domu uśmiechnięty, zdejmuję kapelusz, witam się z żoną, dziećmi, które z radości, że zarobiłem dziś od niechcenia dużo pieniędzy i z prostodusznej ojcowskiej miłości masują mi stopy, nie brzydząc się przy tym wcale.
W imię Ojca
A ja, proszę pana, jestem najmłodszy i dlatego najlepiej opiekowany i traktowany. A poza tym ja nie sprawiam problemów wychowawczych, gdyż jestem genialnym dzieckiem i sam sobie robię zabawki z włosu i kurzu, którymi bawię się do upadłego, angażując w to całą moją rodzinę z entuzjazmem.
i Syna
Choć wyrosłam już z zabawy, ponieważ jestem młodą, seksowną nastolatką, która posiada poczucie własnej wartości, daje na mszę, jest zbyt inteligentna, żeby się puszczać na prawo i lewo pod zasypem lub na przystanku tramwajowym o czwartej rano, to pomimo rozmiaru stanika C z moim bratem się bawię.
i córki
A ja, pomimo swej atrakcyjności i potencjału, który czeka na odkrycie, być może przez kogoś takiego jak na przykład pan, ponętnie wypinam pośladki, kucając przyglądam się dzieciom, które się bawią.
i matki.
A ja stoję z boku, bez najmniejszego wysiłku intelektualnego, podrzucając raz po razie błyskotliwy komentarz, który na długo zapada w pamięć i bawi jeszcze przed samym snem. I obserwuję całą naszą Bożą rodzinę, zarabiając od niechcenia dużo pieniędzy.
Amen.
I my się modlimy.
O, tak, my się bardzo dużo modlimy.
Tak, cały czas się modlimy, nieustająco się modlimy, cały czas.
Tak, Ojcze. Tak, tak, tak. Ojcze nasz, Święta Mario,
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, Matko Boża, łaski
Bóg zapłać. Chryste Panie.
Bądź między niewiastami.
Ostatni raz w byłem pięć lat temu. Zdrowaś Mario, jako w niebie, tak w ziemi.
Cicha noc.
Święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłobka Matka Święta czuwa sama.
Cicha. Święta. Cicha noc. Święta noc. Pokój niesie. Pokój niesie. Pokój niesie, pokój niesie, pokój. Lu, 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 ludziom wszem. A u żuka, a u żuka, a u żuka. Ba, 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 ba. Matka święta. Czuwa sama, czuwa sama, czuwa sama. Czuwa sama, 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 uśmiechnięta.
Wziął cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta.
Nad dzieciątka snem.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta.
Nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa sama uśmiechnięta.
Nad dzieciątka snem.
Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem, a u żłóbka Matka Święta czuwa
Nad dzieciątka snem. Nad dzieciątka snem. Nad
A tu takie
sama uśmiechnięta.
dzieciątka snem.
nieposprzątane! Takie nieposprzątane. Zapraszamy, zapraszamy! Może nałożę panu karpika, zabitego według tutejszej, yy, tradycyjnej metody poprzez uderzenie młotkiem. Niech pan tylko spojrzy. Nóż, widelec, sztućce, wszystko czyste jak moje łzy. Zapraszamy. Proszę, proszę, niech pan siądzie. Boże, jakie tu nieposprzątane. Babcia wstanie z tych kolan, powiedziałam babci.
To jest porządny dom. Bez plugastwa, bez zwyrodnialstwa. Bez grzechu pierworodnego to jest. Jak mi Bóg najmilszy. Tutaj u nas od narodzin chłopców wybiera się w kolor niebieski, a dziewczynki w różowy.
I żadne cudzołożenie w tym domu.
Miejsca nie ma,
I żadne akty terroru w tym domu.
miejsca nie mają,
I żadne bogactwo w tym domu.
miejsca nie ma.
I żadna komunistyczna propaganda w tym domu.
Miejsca nie ma.
I żadna nieobjawiona prawda w tym domu!
Miejsca nie
I żaden odmienny w tym domu!
Miejsca nie ma.
I żaden seks w tym domu!
Miejsca nie ma.
I żadne wschodnie ani zachodnie wpływy w tym domu!
Miejsca nie ma.
I żadne świeże powietrze nieznanego pochodzenia w tym domu!
Miejsca nie ma.
I żadny kurwa nic w tym domu!
Miejsca nie ma.
I dlatego tak nam tutaj!
Ej! Gdy babunia chora, robimy wycieczki, ubieramy nasze czerwone czapeczki i wyjeżdżamy do niej przez las miasta, żeby jej lekarstwa dowieźć i kawałek ciasta. A leki są dziś drogie jak dobra fura. Idzie cała emerytura, całe kieszonkowe, co dostajemy co miesiąc, złotówka za pranie, no i to jest czysty pieniądz.
Sprzątanie, prasowanie, odkurzanie.
Po pięćdziesiąt groszy, pusty koszyk, jo, co kto lubi. Flota idzie na lekarstwa babuni. Za złote lata, w których nas rozpieszczała, piękna sprawa, cukrem napychała, na huśtawkach bujała, jo, zamki stawiała i kopała naprawdę głęboko i uniwersalnemu krajowi to wpadło w oko. Zwerbowali babcie takie transfery, tak powstała autostrada cztery. Autostrada cztery, tak powstała autostrada cztery.
Tak powstała.
Chcę do dziadka! Ja chcę do dziadka!
A, a może ty nam jak to tak pan zabrał do dziadka?
Ha, no, no, no. Uważaj, uważaj.
Słuchaj, szczęścia chcę dla własnej matki, tak?
To jest moja matka!
A, tak! Czyli skoro mnie urodziła, mnie wychowała i na moim ślubie płakała, to jaka ona twoja?
Ona mnie urodziła, mnie wychowała i na moim ślubie płakała!
Tak? Tak? Tak, ciebie, no! Tak, oczywiście!
To jest moja matka od czterdziestu pięciu
A dzieci stoją, patrzą, słuchają i się uczą.
Jeszcze? Coś jeszcze?
A, a jak się nie zgodzę, to przy panu mnie uderzy.
No. O, z przyjemnością!
Nie zgadzam się z tobą!
Tak! Widzi pan? Widzi pan, jak się łasi, jak się prosi o tę rodzinną przechadzkę? Ale nie, ja nie z takich. Mnie matka dobrze wychowała. Prawda? A, babka, to jest...
Skaczę! Skaczę po ludziach, bo, bo to kompletnie nie wiem, co się dzieje!
Ojca!
Pierwszy ostatni. Kocham cię, wszystko jest z tobą dobrze?
Biegnę do babci, ale uderzam głową w szybę!
Rady. Ja się kocham.
Ujadam!
Jezus zwariowała
Chcę do dziadka!
Matka!
Babcia mi nie zabierzecie do dziadka! To go zabiję!
A już się zatrzymaj!
Szczekam! Bo nam babcia pana zadusi!
Bo nas babcia zbawienia posłali!
Jezus, na miłość boską!
Pana! Tato! Tato, odsuńcie się!
Zrób
Idę. Pójdę. Albo nie pójdę. Albo idę. Podroczę się z nim. Stary piernik. Dziadzia mój. No, moje ty. Jak dobrze. Jak dobrze. Jak ja za tobą tęskniłam. Jak ja dawno z tobą nie rozmawiałam. Jak ja dawno z nikim nie rozmawiałam. Jak mi było brak ciebie i tej twojej miłości. I tych twoich marudzeń i jojczeń mi brakowało. I tych twoich chrapań i charchań mi brakowało. I tej twojej miłości, jak mi było brak ciebie. I tych twoich brzydko starzejących się oczu mi brakowało. I tych twoich siwych, wszędzie wypadających włosów mi brakowało. I tej kawy z zalewajki, za mocnej, którą nam robiłeś, mi brakowało. I tego całego twojego mówienia do mnie i niemówienia do mnie mi brakowało. I tego długiego zasypiania z tobą i śmiania się z ciebie. I patrzenia na ciebie i ciebie całego. Jak mi było tego dziada głupiego brak. Tego skarania boskiego mi brakowało. Miły mój, idę.
Dźwiękowie!
Ozak! Ozak!
Najważniejsze zapamiętaj jeszcze.
Kochani, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję Państwu za obecność. Mam nadzieję, że, że to było miłe, co zobaczyliście dla oka i dla ucha i dla duszy. Dziękuję Wam, kochani, za przepiękną pracę. Tak, Miśka, tak, tak, szukasz wujka. A, telefon. Um, dziękuję Wam za przepiękną pracę, za, za mnóstwo emocji, za serducha, za determinację, wrażliwość, którą wsadziliście i w tę pracę, i w cały rok edukacji w A C T Studiu Aktorskim. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami i że przeszliście tę drogę i że otworzyliście się przed nami, zaufaliście nam przede wszystkim. To jest dla nas bardzo ważne i tak naprawdę i to was buduje, i nas buduje, że, że się da i że chcecie. I to jest piękne, że w A C T Studiu Aktorskim zapraszamy ludzi w każdym wieku. I to jest piękne, że, że możemy się rozwijać i wiek nie ma żadnego znaczenia. Naprawdę, uwierzcie mi, PESEL tutaj nie jest żadnym przeciwwskazaniem, wręcz przeciwnie. Najstarszego kursanta miałam w wieku siedemdziesięciu dwóch lat, więc naprawdę można. <laughs> To taka mała dygresja. E, wracając, cieszę się, że, że przebyliście tę drogę. Wierzę w to, że czujecie tę przemianę przepiękną w swoich serduchach i mam nadzieję, że to będzie początek waszego rozwoju artystycznego. Być może spotkamy się na wspólnym szlaku aktorskim, teatralnym bądź przed kamerą, a może nie. Jakby To, to nie jest najważniejsze. Ważne jest to, jaką drogę teraz przeszliście i możecie ją kontynuować w swoim życiu zawodowym albo prywatnym, jakby to już zależy od was. Ja się cieszę, że jesteście w tym miejscu i że zrobiliście coś pięknego i dla siebie, i dla innych, bo mam wrażenie, że w teatrze troszkę o to chodzi, żeby oczywiście robić coś pięknego i wywoływać różne, różnorakie emocje w ludzkich sercach, ale też żeby dogrzebać się do serduszka i przekroczyć granice jakieś, które są y, często nie, nie do odkopania w normalnym życiu, a tutaj możemy wszystko. Więc życzę wam, żebyście naprawdę mogli wszystko, bo granice są tam, gdzie sobie je postawimy, a wierzę w to, że dzięki aktowi możecie je przekraczać i przekraczajcie je. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję oczywiście Michałowi za to, że stworzył z ekipą taką piękną, wzruszającą historię. Dziękuję Ci za ogrom pracy, za trudny i, trudy i znoje momentami, ale jak to w każdej relacji są górki i dolinki, więc mam nadzieję, że efekt był, jest zadowalający. Jestem pewna, że tak.
Tak, bardzo wam dziękuję. Super robota.
Jeszcze drobny upominek dla naszej najcudowniejszej pani dyrektor.
Bardzo wam dziękuję.
A, dziękuję!
Dziękujemy.
Mua.
Niech żyje prezes naszego.
Dziękuję. Że to dla ciebie.
Może, może pomóc.
Nie, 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 będziemy trzymać, będziemy trzymać. E, I dziękuję oczywiście Osakowi. Osak, weź ten aparat na chwilę. <laughs> Dziękuję, dziękuję Ci za to, że tak naprawdę jesteś takim ojcem Łodzi. I dziękuję Ci za to, że tak naprawdę to miejsce tutaj nie byłoby, gdyby nie Ty. Więc mam nadzieję, że to, co mi kiedyś powiedziałeś, że, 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 że te zajęcia i to przychodzenie tutaj Cię uskrzydla, to mam nadzieję, że te skrzydła Ci rosną i rosną i rosną i rosną. Więc ym, wzlatujmy i latajmy wysoko. Amen.
Ja dziękuję, ja dziękuję za to, że mogłem mnie uczynić tym ojcem. Dziękuję.
A teraz czas na dyplomy. Jeżeli macie ochotę...
A to jeszcze nie koniec
Jeszcze mamy upominek dla
A nie,
upominków.
reżysera. Pana reżysera.
Dla najlepszego reżysera.
Tak.
Tak.
Dziękujemy, że nas przeprowadziłeś przez tę drogę wyboistą.
Bardzo wam dziękuję.
Cukiereczek.
Dziękuję.
Dziękujemy. To puszka Pandory.
Dobra, to teraz y, ja, ja tam wam, żeby coś
O cholera!
To ja... Tak, usiądźcie sobie, usiądźcie sobie, bo to chwilę potrwa. To nadszedł ten e, wielki moment, żeby wręczyć wam dyplomy i z łezką wokół się z wami pożegnać. Trochę lubię, trochę nie lubię tego momentu, <laughs> bo właśnie wiem, że coś się kończy, dla was się zaczyna, jakby dla, dla mnie też, ale wiadomo. A dla Romci to już w ogóle, tak, tak ku wyjaśnieniu, jakby rok temu dokładnie piętnastego chyba, nie? piętnastego.
Chyba tak.
Stałam jeszcze w dwupaku z taką tykającą bombą. A teraz już jestem z taką na zewnątrz tykającą bombą. O. Nadal nierozerwalne. Janek. Oddam ci, oddasz mi to zaraz.
Okej.
Ty wiesz dlaczego.
Nie zdał.
Dziękuję.
Dogadamy się.
Dogadamy się.
Siedzisz drugi rok!
Będzie może, może będzie. Gosia. Idę alfabetycznie.
Jeszcze torbę, weź!
Torbę! Oh my god, dobra! Dobor.
Dobra, idę dalej.
Amelka. Ty masz. Łukasz. Uwaga na Romcie! Romcia nie ogarnia sytuacji. Kamil.
Dziękuję.
Mizio, dlaczego jest tak tytulu?
Dziękuję dziękuję. Proszę, jak już podałeś.
Kacper K. Siński.
To będzie.
Dziękuję. Ja również.
Dzięki. Kurde.
Madzia. Magdalena. Przykleiło się. Kacper. No właśnie. Monika. Dziękuję. Julka. Boże. Nie tak! Nie ty! Przepraszam, to ja. Ty teraz. Na końcu Michał. Dziękuję.
Jo.
To właśnie nadszedł ten moment. Teraz czas na paparazzi, zdjęcia, uśmiechy, przytulasy, no i o.
I datki.
I co?
Datki.
A i datki? Nie, nie, datki nie, datki nie.
Naturalnej rzeczy.
Znaczy jak chcecie, to spoko. No jakiś tam ewentualny po. To zapraszam, jeżeli macie ochotę poprzytulać się, pozrobić, po, pozrobić sobie fotkę, czy coś.